Iwonę.
Magia.
Voldemort nadchodzi.
Spójrz na mnie.
Nie możemy dłużej czekać. Ani chwili dłużej.
Harry Potter i Zakon Feniksa. Dziś o dwudziestej w siódemce.
I'm not here to stop you. But you gotta know that you have a family that loves you and that needs you and that cares about you.
Robert De Niro, Bobby Cannavale, Rose Byrne.
Ezra! Ezra!
Mój syn Ezra w kinach.
Wyprzedaż w Jysk! Fantastyczne oferty! Rabat do pięćdziesiąt procent na wybrane artykuły ogrodowe. Na przykład krzesło ogrodowe za dwieście siedemdziesiąt pięć złotych. Rabat trzydzieści osiem procent. Jysk!
Scandinavian Sleeping and Living.
Totalny Big Mac wśród filmów.
Big Mac wśród samochodów.
Napisała pani w C V, że jest Big Maciem wśród?
No i to jest Big Mac wśród fryzur.
Look, friends, Giewont. It's like a Big Mac of Polish mountains.
Big Mac. Big Mac wśród... Big Mac wśród burgerów.
Bo w Media Expert taniej masz.
Mistrzowskie przeceny w Media Expert. Teraz telewizory smart, laptopy gamingowe, automatyczne ekspresy ciśnieniowe, nowoczesne piekarniki parowe, wygodne odkurzacze bezprzewodowe w super niskich cenach.
Bo w Media Expert taniej masz.
W Lorenz wierzymy, że wiele jest w naszych rękach. Łap nowe smaki Crunchips i podaj dalej. Teraz w Crunchips loteria. Biorąc w niej udział, możesz wesprzeć wybrane kluby sportowe i wygrać niezły hajsik. Lorenz w naszych rękach.
Odkryj rok nowości Skody. Nowa Skoda Octavia. Jeszcze piękniejsza. Jeszcze bezpieczniejsza. Jeszcze wygodniejsza. Ta idealna. Nowa Skoda Octavia. Odkryj doskonałość w każdym szczególe.
Nowa Skoda Octavia. Potęga doskonałości. Skoda.
Pierwsze miesiące życia szczeniąt są pełne odkryć. To również czas, kiedy kształtuje się ich kondycja psychiczna i fizyczna. Dlatego stworzyliśmy zbilansowane karmy Britcare, zawierające niezbędne białka wspierające zdrowy rozwój. Britcare. Profilaktyka przez żywienie.
Suszarko-lokówka Dyson Airwrap suszy i stylizuje przy pomocy strumienia powietrza, a nie nadmiernej temperatury. Susz, kręć, wygładzaj, nadawaj objętość i ukrywaj puszące się włosy. Dyson Airwrap z sześcioma końcówkami w zestawie.
Kiedy ból atakuje ostro i odbiera wolność. Ibuprom Max Sprint uderza ze swoją maksymalną szybkością. Płynna kapsułka wchłania się prawie trzy razy szybciej i uwalnia od bólu.
A kiedy ból mnie nie ogranicza, lecę robić swoje.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wybieram Ibuprom Max Sprint. Wybieram wolność.
Tato! Tato! Spadłem z jednorożca.
Na szczęście na rany i oparzenia mamy
Help for Skin.
Bo Help for Skin działa jak cztery produkty w jednym. Przyspiesza gojenie ran, pomaga zapobiec infekcji, zmniejsza ból i ryzyko blizn. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Help for Skin. Poczwórna moc gojenia na rany i oparzenia. A na różne oparzenia wypróbuj Help for Skin gojenie oparzeń.
Gotowa, by zabłysnąć nawet bez makijażu? Nowy płyn micelarny Nivea wzbogacony serum. Usuwa do stu procent makijażu. Zawiera aż pięć procent serum z witaminą C. Uwalnia naturalny blask Twojej skóry. Nowy rozświetlający płyn micelarny Nivea wzbogacony serum. Skóra dla pełni blasku. Nivea dla skóry. Odkryj nowe płyny micelarne wzbogacone serum. Rozświetlający oraz regenerujący.
Ciesz się smakiem Capri Sun. Capri Sun, the taste of fun.
Wszystkie dzieci mają marzenia. Igor chce zostać perkusistą.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Cześć, to ja Igor, czternaście lat później. Każdy wysłany S M S to pomoc dla podopiecznych naszej fundacji. Wysyłajmy, pomagajmy.
Pomagam. siedemdziesiąt trzy pięćdziesiąt sześć. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie T-Pay.
Mogły nigdy się nie spotkać, ale stało się.
Mamo, poznaj, to jest mój sobowtór.
Jesteście prawie identyczne. Wyglądają jak siostry.
Państwa córki urodziły się w szpitalu na Prusa.
A nie na Zielińskiego?
Jak mogliście pomylić nasze dzieci?
Film inspirowany prawdziwymi wydarzeniami.
Jesteś tu przez pomyłkę. Ja to zrobiłam specjalnie. Dziecko. Nie jestem twoim dzieckiem.
Katarzyna Herman, Artur Żmijewski. Oszukane. W poniedziałek o dwudziestej w siódemce. Pozornie to samobójca.
Mamy człowieka na krawędzi. To zbiegły więzień. Glina, który ukradł brylant warty czterdzieści milionów. Jestem niewinny. Widzisz mnie? Nie bój się. Wszyscy patrzą na mnie.
Ale co naprawdę?
Samobójcy skaczą. Ten mógłby, ale nie skacze.
Ukrywa ten mężczyzna.
Powiedz, że to załatwiłeś.
Człowiek na krawędzi. We wtorek o dwudziestej w siódemce.
Co zobaczysz na Księżycu? Dużo musi się wydarzyć, żebym tam dotarł. Lepiej schrzanić coś tutaj niż tam. Co się dzieje? Tata leci na Księżyc. Wrócisz do nas? Mamy wszystko pod kontrolą. Niczego nie macie pod kontrolą.
Ryan Gosling. Pierwszy człowiek. W środę o dwudziestej w siódemce.
Sponsorem programu jest właściciel marki Active Lab Aesthetic, producent suplementów diety linii Anti-Aging.
Sponsorem programu jest dystrybutor kolagenu doktor Ohira i właściciel sklepu internetowego w w w kropka ohira kropka p l.
Sponsorem programu jest właściciel kliniki medycyny estetycznej Panek Klinik.
Iwonka.